Normalnie jak z mafii.
Wow. Jak?
Coś jeszcze wymyślę. Ciebie Kacper.
Co ty?
A teraz kurwa, który?
Chcę tylko wyjść. A co on powiedział?
O ja cię.
Annyeonghaseyo, witam was na moim kanale w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do was z challenge'em, którym spędzę całą noc na trampolinie. Już od 4 miesięcy planuję to nagrać, ale i wreszcie zrealizowałam ten pomysł i razem ze mną dzisiaj będą gościć... Hej! Moje przyjaciółki, więc Agnieszka, którą znacie, i Ada. I razem będziemy właśnie spędzać całą noc na trampolinie. Jesteście gotowe? Tak?
Tak.
Tak? Tak. <laughs> Więc git. Tutaj się mieści moja trampolina, na której będziemy dzisiaj nocować. Tutaj leży, stoi raczej mój statyw. No i właśnie tutaj spędzimy naszą nockę. No trampolina nie jest jakoś duża, ale myślę, że się zmieścimy. No, miejmy nadzieję.
Czekaj!
Happy Many, coś tam było dalej. Mamy poduszki. Agnieszka, łap.
Ej, no poczekaj.
3 na raz? Właśnie, 3 na raz hardcore. Aktualnie, słuchajcie, jest już ciemno, niestety. I leci samochód. I tak się tutaj to prezentuje. Na razie mamy tylko tyle. Znaczy, no na razie to trzeba poukładać, co nie? Mamy lampeczki. Ekstra.
Jeszcze ja mam swoje.
No ja jeszcze mam bardzo dużo.
No, najpierw, dobra, bierz, idź i kot bierz.
Dobra. I wchodzę. Tak się prezentuje na tą chwilę. No trochę tak...
Tak nic nie jest na tę chwilę.
No, ale tak...
Później trzeba koce na ten przemienić.
Tak się prezentuje efekt.
Ja.
<laughs> Tak.
Projekt ja.
Ale nie tak, projekt jakby...
Ej, może weź?
Wyszło zgodnie z planem.
Tak.
Ej, patrz, weź tamte lampki trochę niżej, tak żeby opadało jak to.
Co możesz? Dobra, wiem, o co ci chodzi.
Okej, dobra. Ja idę po lampki z mojego pokoju. Wychodzę. Aktualnie mamy... O, fajnie. Tum, tum, tum. Aktualnie sprawdzamy lampeczki i mamy tutaj takie śliczne. I to już zawiesiłyśmy. No i tutaj Ada jeszcze sprawdza.
O, aparat nawet, patrzcie, mój stary tutaj jest. O. I to dwa. I baterie.
Co?
Wszystko w porządku.
Jak tam? Ciepło wam?
Bardzo.
No dobrze jest. Jak tam, mamo, ci się podoba nasz?
Jeszcze mamy tyle światełka.
Sąsiadka.
Ej, ale mamo, jak zacznie padać deszcz, to co?
No to zostawiamy do środka.
Aktualnie, słuchajcie, skończyłyśmy już to robić i zaraz wam pokażę wszystko, jak to się pięknie prezentuje. A teraz czekamy zaraz na pizzę, bo też zaraz ma przyjechać, tak, przyjechać.
23.
No. Miałam powiedzieć, że przyleci, no ale one nie latają. O kurde. No jest pizza już ten.
Agnieszka, weź tam trochę na środek. Żebyśmy mogły wejść.
Czekaj.
Musisz jakoś...
Aktualnie, słuchajcie, przyszły nasze pizze. Jak to się odmienia?
Pizza. Pizza.
Dobra, pizzę, bo najwyżej będziecie mnie hejtować w komentarzach, jak zwykle. No i mamy tutaj mamy standardową, klasyczną. I mamy tutaj...
Nietypową hawajską.
Tak, dokładnie tak. Uuu, latareczka. No więc zajadamy, jeszcze muszę iść dać rodzeństwu.
<laughs> Życzę smacznego.
Tak, życzcie smacznego, piszcie w komentarzach smacznego, a my już się zajadamy i w ogóle był przemiły pan, naprawdę.
No.
Życzę nam dobrej nocy. Jeszcze sam się chwalił, że był na Mazurach i zmarzł.
No więc, no, powiedział, że... A co on powiedział? <laughs>
O ja cię.
No.
I coś tam jeszcze chyba gadał.
Jakim cudem? Chodź, chodźcie, chodźcie, chodź. Pizza jest bardzo dobra.
<laughs> Na żołądek w nocy.
Tak.
O pół 22.
Pyszna, no jest prawie 23, ale to nieważne, my mamy pizzę. Ej, czemu ja ją dotykam? No nie.
No ja tak patrzę, kurwa, co robisz?
Kto by nie chciał? Dziwnie tempo.
Zdaję sobie z tego sprawę, że jestem bardzo tępą osobą jak na swój wiek. Jak to pięknie powiedziałam.
A co ja mam powiedzieć?
There's nothing if I can't have you. Can't write my song that's not about you.
Jak szukaliśmy tego.
Can't you let to tell you that everything is nothing if I can't have you. Czy tylko ja się tutaj wczuwam w to? Dobra, dalej nie umiem tutaj. Czy to złe dla mnie, że nie chcę pobyć całą ciebie? Wszystko obciążenie. Och, jestem dobry w trzymaniu się na dystans.
Nie puszczaj tego.
Jezu, masakra.
Nie śpiewaj więcej. Ranimy uszy.
Współczuję wszystkim, którzy mnie słyszeli.
No, współczuję sama sobie. Nie trzyj się, bo wlejesz.
To mamy pudełko od pizzy.
Trzymaj.
Co się robi, żeby wywalić pudełko od pizzy?
Ten kabelek, co chciała.
Uwaga. Tak się, słuchajcie, prezentuje. Jak to się nazywa nasz lokal? Uznajmy to za nasz lokal.
No.
Tak. Więc pięknie się on prezentuje. Nie pokażę wam naokoło, bo chodzę, patrzcie, skarpetkami.
Nie, to jest Hotel Trump.
Właśnie, więc uwaga.
Mogę tak daleko. Pomóc ci wejść? Podrzucę cię!
Wejdę. Dobra, więc aktualnie to tutaj jest syf, co nie? Ale jest dobrze, więc słuchajcie. Tak się zaczyna. Mamy w ogóle naokoło wszędzie. No kurde, samochód jedzie. No szybciej, no, szybciej. Thank you, danke. Więc patrzcie, tak się to prezentuje. Mamy tutaj lampeczki. Ej, no cicho tam, no. Co mi się przytula?
No co ty kurwa myślałaś? Mi zimno jest.
Naokoło mamy lampki, mamy tutaj koce. I tutaj w ogóle jest syf, ale to nic. I tutaj są koce, tam jest misiek, tu jest nasza pizza, tu jest nasza jakby
Syp.
takie ubrania, no tak jakby. <laughs> Chyba można to nazwać. No to są ubrania, więc okej. Tutaj mamy naszego laptopa, znaczy mojego. Mamy telefon i Ada chyba zapierniczyła swój, a nie, tam leży. <laughs>
Ja żeby się w całości wszystko zabrała.
Lampeczki. No i tutaj mamy jedzenie, które zaraz wam pokażemy. No i sobie będziemy tutaj spać. I w ogóle to już wszystko jest takie wilgotne. No więc akurat teraz mogę was zaprosić tutaj do mnie. Ciemno jest, nic was.
Co ty sobie myślisz, że ja teraz zobaczę? Wow! Przyszła Agnieszka.
Hej wszystkim!
I co, ona zapomniałaś już? Nie pokazujesz, a nas to nawet nie łaska?
Bye, bye, bye. Ej, nie możecie wejść.
Jechał.
Okej. Robimy update, bo w ogóle nie wspomniałyśmy, która jest godzina. Więc skończyłyśmy tak wszystko robić przed 23, co nie? I sobie tam jadłyśmy pizzę. No i teraz mamy 23:31, więc zaraz północ. I co teraz, dziewczynki, zamierzacie robić?
Ale co ty tak, co ty myślisz, że ja jestem jasnowidz jestem?
Ja jestem.
<laughs> Jasnowidz.
Pamiętaj, że przyjść tu mocno.
Są tutaj nasze wszystkie słodycze i chipsy, więc crunchy. Słodycze... Ej, jak to zabrzmiało?
Jedzenie, ogólnie jedzenie. O tak.
Niezdrowe żarcie.
Właśnie. Czekolada, chipsy, żelki, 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 więc...
I też duże.
No, więc dużo żelek mamy. Ogólnie i tutaj mamy napój. I tutaj mamy jeszcze napoje, więc...
Chipsy, jeszcze raz chipsy.
Właśnie, mamy chyba 4 paczki chipsów. 4 paczki żelek, 2 czekolady, w ogóle taką wielką, ogromną czekoladę. No. Agnieszka autentycznie umiera. Myślała, że będzie lepiej. <laughs>
No myślałam, że będzie inna niż orzechowa, no kurde.
A jaka jest?
Nie. A co ty orzechowej nie lubisz?
Nie.
Byłyśmy już w piżamę i mamy na sobie kigurumi. I ja mam kota. Agnieszka, masz... Co ty masz?
Króliczka.
Króliczka właśnie. A Ada taka smutna. <laughs> Nie ma piżamy. Nie no, ma piżamę, tylko w sensie nie ma taką jak my, co nie? No, ale tak to jest git i sobie co teraz będziemy oglądać. Włączymy tą Barbie, co nie?
No.
No, włączamy Barbie.
Przez jakiś czas się wyłączę, dotąd też oglądałam, okej?
Normalnie jak z mafii.
Wow! Wiadomo, wiecie, że ja mam swoją grupkę, więc nie zacierajcie ze mną, mówiłam. Zginiecie już w pierwszej rundzie. O czym ja? O, ja mam latarkę. Oglądamy Barbie.
Nasza ulubiona bajka.
Tak.
Dzieciństwa.
Tak.
Mhm.
Włączę się, jak będzie moment, w którym przestanę oglądać, okej?
Co?
Włączę się wtedy, kiedy już zaczęłam...
Kolejny update, mamy 8 minut po północy, a my nadal sobie tutaj oglądamy Barbie. Coś ostrość o ostrość. No i sobie tak siedzimy i właśnie się skapnęłam, że już jest po północy, więc mamy jeszcze kilkanaście godzin, więc no, ale robi się już zimno, co nie? Aktualnie skończyłyśmy oglądać Barbie. Była genialna, naprawdę super. Mamy piękne niebo, takie ciemne, zwyczajne i w ogóle.
Nie, z
A nie.
jakimiś przebarwieniami. Kurde.
Widzicie tam, jakie to jest takie białe? Ja cię. Ej, którą mamy godzinę? Agnieszka, ale sprawdź.
1:11.
No, 1:11 update. Ja sobie stoję i obmyślam, jak zrobić miniaturkę. Nie mam pomysłu. Agnieszka, powiedz coś do kamery.
Pozdrawiam ciebie, Kasper.
Co ty?
A teraz kurwa, który?
Nie, pozdrawiam mojego brata. I czyta.
A ty co myślisz, że coś osiągnęłaś w swoim życiu?
Nie, a ja uczę się angielskiego. Napisałam trampolina, po angielsku wyszło trampolina. Super, naprawdę. W ogóle to miałyśmy przez 15 minut rozkminę, jak rodzą się syreny. Nie oglądałyśmy poradniki. Jakieś różne. W ogóle to uznałam, że w tym vlogu za mało pokazuję moją twarz. Musicie się troszeczkę napatrzeć. Daję wam 5.
<laughs> Dobre.
Daję wam 5 sekund, żeby napatrzeć się na moją twarz. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
A gdzie ta petarda?
<laughs> To tyle. Koniec. Przechodzimy do następnego.
Jakie dowiedzenie dla widzów, kurde.
Przechodzimy do następnego ujęcia. Agnieszka siedzi na telefonie i coś przegląda. O tak. Ale to coś tam już umiera w ogóle.
Dlaczego umieram?
Telefon mi się rozładowuje. Ale mogę wam powiedzieć, że mamy godzinę drugą. No i sobie leżymy tak. Nastawiamy sobie budzik i robimy 40-minutową drzemkę.
40 minut przerwy.
Tak. I wstaniemy sobie, a jest godzina wpół do trzeciej, więc... No. No co ty robisz? Cześć. Jakim sposobem? Czemu ty włączyłaś ten budzik?
Hmm?
Dlaczego włączyłaś budzik?
Kiedy?
No. Cześć wszystkim, witam was w piękny poranek o godzinie 4:49. O tak. Miałyśmy spać tylko 40 minut, a spałyśmy 2 godziny. Super, Agnieszka. Naprawdę super. Agnieszka jeszcze je pizzę.
Polecam. Prosto z lodówki.
I w ogóle nastała jasność w tym świecie. Jest tak mega jasno i cały czas pieją koguty. Naprawdę fajnie. Ja chcę tylko wyjść. Wstaje słońce. Znaczy nie wiem, czy wy to widzicie tak dobrze. No. Pięknie, super. Ekstra.
Co jeszcze?
Mieszka, którą mamy godzinę?
Aktualnie jest 5:12.
No, 5:12, więc wychodzi słoneczko, które jest w tamtym rogu. I piję cały czas koguty. Mam chrypę. Jak zawsze. Właśnie zeszło słońce i jest tam. A my jesteśmy tutaj. I sobie teraz wchodzę. W ogóle nie wiem, każdy siedzi na telefonie, a ja sobie wchodzę, więc super.
To zawsze jakiś wyjątek jesteś.
<laughs> A no. No, więc
Ja to nie wiem.
ja to w ogóle ich wszystkich pobudziłam. <laughs>
Na sam.
A mi... <laughs> Pójdź mi po statyw. Patrz, jest tam, tutaj, tam, tam.
Dobrze, pójdę pod jednym warunkiem.
Jak mi?
Coś jeszcze wymyślę. <laughs>
A to
Muszę dobrze przemyśleć, dopóki mam jeszcze tą szansę.
żyjesz?
Nie umarłam.
Nareszcie świętujmy. <laughs> Nagram jak idziesz. Idź. Z wdziękiem, z gracją.
Z błyskami.
<laughs> Bardzo dobrze.
Proszę cię.
No.
To ja mam to teraz zło.
Jest, w ogóle pragnę was powiadomić, że jest tylko 13 stopni. Z czego ja jestem w takim pięknym wydaniu. No, więc super, naprawdę. Jak ogólnie wam się żyje?
<laughs> No nie nagrywaj.
<laughs> Widzisz? Ja to umiem zaskoczyć. Ogólnie to mi się bateria kończy. I miga mi.
O, jaki przykry.
Co? Okej, kochani, więc to już wszystko na tym vlogu, challenge'u. Mamy godzinę prawie 8 i my się tutaj tak składamy. I teraz nagrałam telefonem Agnieszki z tego iż powodu, że mój aparat się rozładował. Więc się z wami już tutaj żegnam, więc pamiętajcie o łapeczce w górze, o subskrypcji na dole, o komentarzu, bo rozdaję wam serduszka. No i co, do zobaczenia już w kolejnym filmiku na moim kanale. I to tyle, więc bye!
Bye.
Saraniejo!